Siemanko, siemanko, toomajRC. Dzisiaj coś innego niż zawodnicze RC, chociaż <laughs> trochę jednak, no bo podwozie akurat tutaj jest właśnie takie. To jest Xray GTXE trójka, na którym to podwoziu posadziłem sobie tak dla fanu. Została mi taka buda pomalowana, całkiem fajnie uważam, od Short Course'a. No i coś trzeba było z nią zrobić. Nie chciał nikt kupić w rozsądnych pieniądzach, to stwierdziłem, że wsadzę sobie i zrobię takiego street bashera. No i taki to właśnie jest teraz mój street basher, który będzie mi służył dzielnie, bo naprawdę sprzęcik jeździ wyśmienicie. Widzieliście to podwozie na filmikach już z taką budą od PT Design. Bardzo fajnie pomalowaną przez Pawła Dominiaka. To zresztą też jest jego malowanie. Dawno, dawno już mi tą budę pomalował. Jakoś od short course'ów odszedłem. Taki był trochę pomysł, żeby na hali pojeździć, ale na hali zostałem z bagusami 2WD i 4WD, 2WD w stoku, 4WD w modi, no i ta buda tutaj jest. No i teraz stwierdziłem, że takie autko jakby Rosta w miarę pasuje. Trochę, przyznam, troszeczkę skopałem, mogłem dać do tyłu nieco bardziej otwory, ale już tak zrobiłem, troszeczkę tylko trymowania, żeby koła nie tarły. Myślałem, że i tak będą trzeć, ale przy takim ustawieniu jak jest teraz, zrobiłem tutaj jazdy próbne i na razie nic tutaj nie ocierało, także może jeszcze nawet tą dupcię może ciutkę będzie można posadzić na glebę. No i taki street basher do zabawy, do docierania kół, które już nie nadają się do jazdy w offroadzie. Tak jak widzicie, ma założone koło od Bagusa w tej chwili. No i właśnie z racji tego, że trochę tych kół takich już wyjeżdżonych na torze, nie reprezentujących takiej wartości do ścigania się zostaje, no to myślę, że to będzie idealny sprzęcik, żeby jednocześnie pobawić się trochę na asfalcie i dotrzeć sobie te kółka. Nagram jakiś materiał taki sensowniejszy. Teraz tutaj steruję jedną ręką, jedną ręką kręcę, bo to taki też spontan, także tylko lewa ręka w akcji, ale powiem Wam tak, że no plus tego podwozia jest taki, że naprawdę tu można robić w pełni kontrolowane manewry, poślizgi, poćwiczyć sobie. I znów myślałem, że będzie na offroadowych kołach dużo gorzej, a naprawdę jest dobrze. Ja może za chwilkę jakoś spróbuję oprzeć, bo to mówię, to jest w tej chwili taka jazda Lewą ręką jedną, także nie za bardzo Wam jestem w stanie pokazać, bo jednak jak mi się uślizgnie, to mogę go łatwo gdzieś rozwalić na krawężniku albo koło jakiegoś samochodu. Ale naprawdę fura, no wiadomo, że jest szybka. W środku mam w tej chwili 6S. Ależ będzie tym <laughs> fajna, fajna jazda. Dawno nie robiłem nic głupkowatego takiego z modelami. No i ten pomysł, byłem trochę sceptyczny do niego, ale stwierdziłem, że spróbuję. No więc taki to sprzęcik. W środku jest combo z Savage'a XL-a wyjęte. Zaraz zdejmę tą karocę i pokażę Wam jeszcze raz, co tam w środku jest. Nic nie zmieniałem od dawna. No, od dawna nic w nim nie zmieniałem. W tej chwili też tak zrobiłem tą budę, żeby jak najmniej było tutaj modyfikacji. Pozostanie tylko zrobienie jakiegoś tutaj wypełnienia jakiegoś przedniego pasa tak naprawdę i tyle, tak żeby ewentualnie zmienić po prostu na tamtą budę z powrotem, zmienić koła i pojeździć sobie normalnie, porządnie, że tak powiem, on-roadowo. A tutaj przednich słupków w ogóle nie ruszałem, tylne tylko troszeczkę dałem wyżej i dałem takie chwilowe, że tak powiem, dystanse na próbę. W środku combo Savage'a XL-a, to jest 2200 kV, 4 albo 6S regulator. Jakieś takie dosyć szybkie serwo Savoxa. No i to po prostu chodzi, to po prostu lata, chłodzenie silnika zrobione. No i tak naprawdę tyle, sprzęcik jest praktycznie jak nówka sztuka. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo przyzwoicie, świetnie się tym jeździ. No i teraz chyba będzie jeździł trochę więcej, powiem szczerze, bo w tym sezonie to nie wiem, czy może razy dwa razy nim latałem, a teraz jak ma takie sobie też takie przeznaczenie typu fan, typu dotarcie takich kółek zużytych już na glinie, to będzie pewnie trochę więcej w użyciu. Udało mi się na drzewku tutaj ustawić <laughs> telefon. Zobaczymy, jak szeroki, no za szeroki nie jest kadr, ale dobra, mamy odtąd dotąd.
Kadr jest troszeczkę za ciasny, żeby wam pokazać coś sensownego, ale zawsze coś. Chyba już mamy koniec baterii, odcięcie. Tak mi się wydaje. <clears throat> Zobaczmy sobie, jak wyglądają gumy po małej sesyjce. No ładnie, ładnie. Gripa dostają. <laughs> Przednie no tak, czyli widać, że najwięcej zdziera tył. No dobra, to by było na tyle na pierwszą jazdę tym bad boyem. No powiem wam tak, że na pewno więcej będzie, bo przyjemnie się tym drze gumę. Trzymajcie się. Aha, subskrybujcie kanał i jak wam się podobało, to dajcie łapę w górę i tak dalej.